Zanim pokażę Wam dwie niezwykłe struktury, chciałabym, żebyście wiedzieli, co właściwie oglądacie. Ten geometryczny pierścień, który zaraz zobaczycie, to tak zwany pierścień porfirynowy. To on tworzy szkielet cząsteczek, które odpowiadają za życie. Jest obecny w naszej krwi jako część hemoglobiny oraz w liściach jako część chlorofilu. Choć różnią się tylko jednym atomem, ich funkcja w naturze jest niesamowicie podobna. I właśnie to zaraz Wam pokażę. Jak myślicie, czy to możliwe, że coś, co mamy w naszej krwi, jest niemal identyczne z tym, co płynie w liściu rośliny? Oto jest pierścień porfirynowy. Zobacz, jego budowa wygląda jak z natury geometryczna, elegancka, idealna. W centrum ma jeden atom, który zmienia wszystko. Natomiast w naszej krwi, w hemoglobinie, ten atom to żelazo. To dzięki niemu krew łapie tlen i oddaje go naszym komórkom. Bez niego nie ma życia. Natomiast w roślinie, w chlorofilu jest magnez. On łapie światło słoneczne, by roślina mogła tworzyć tlen i energię. Bez niego nie byłoby ani roślin, ani nas. To jakby ta sama książka, ale z innym zakończeniem. Krew i chlorofil to dwie strony tej samej historii. Historii życia. Dlatego, gdy patrzysz na liść, widzisz coś bardzo podobnego do siebie. I może właśnie w tym tkwi tajemnica, że życie to jedno, nawet jeśli wygląda inaczej.